Siedzę w pokoju, samotna, budzę się o drugiej, trzeciej w nocy, znów nie mogę spać, gdy w snach dotyku twych dłoni brak. Kochanie, chciałabym spełnić każde twoje marzenie, szklanka moich łez. Wypiję ją, bo następnego dnia nie zmieści się już w tej szklance i po podłodze będzie sierała następna moja łza. Ile ich, kochanie, wypłacze dla ciebie, Voxxy, skarbie, tego sama nie wiem. Tego sama nie wiem, czy więcej kropel ma ten deszcz, co pada za oknem, czy moje oczy całe we łzach. Tego sama nie wiem. Kto z nas wypłakał łez czy kropel więcej? Tego sama nie wiem. Obawiam się tylko tego, że wrócisz do tego śmiecia z sercami na oczach, który bił cię, pamiętasz? Voxxy, kochanie, tylko mi nie mów, że wciąż go kochasz. Dla ciebie to bez znaczenia, jedna noc między nami nic nie zmienia. A ja utapiam się cała w jej wspomnieniach. Gdy usta me całowałeś, dłonie me dotykałeś, wciąż więcej chciałeś. Pamiętasz? Czy to, co się między nami wtedy wydarzyło, dla ciebie, Voxxy, kochanie, choć trochę cokolwiek znaczyło? Tak cholernie mocno za tobą tęsknię. Voxxy, mój skarbie, najdroższy, kocham cię najmocniej na całym świecie. Tak, pamiętam ten czas, gdy mówiłeś na mnie kotku potem. Widziałam, jak puszczałeś się z Alastorem w jego radio, bo przyszłam do niego do pracy, ale to, co tam zobaczyłam, złamało me serce jeszcze miliony razy. Myślałam, że on jest tym, którego tak dobrze znam. Okazało się, że w ogóle go nie znałam. Jestem kochliwa, wiem, Dory. Mówię szczerą prawdę, Voxxy, jesteś moim jedynym skarbie. Będę cię kochała już na zawsze. Nikt nie pokocha cię tak, jak ja. Nikt nie zna mnie tak jak ty, więc pozwól, że ten ostatni raz ci zaśpiewam. Jesteś moją łzą szczęścia. Ta jedna noc połączyła nas na zawsze, pamiętasz? Ile łez z miłości do ciebie wypłakałam? Tego nie wiem. Jesteś moją łzą szczęścia, bo tylko ty umiałeś naprawić moje serce, bo tylko ty umiałeś naprawić moje serce, bo tylko ty umiałeś naprawić moje serce, bo tylko ty umiałeś naprawić moje serce.
Jesteś moją łzą szczęścia. Ta jedna noc połączyła nas na zawsze, pamiętasz? Ile łez z miłości do ciebie wypłakałam, tego nie wiem. Jesteś moją łzą szczęścia, bo tylko ty umiałeś naprawić moje serce. Bo tylko ty umiałeś naprawić moje serce, bo tylko ty umiałeś naprawić moje serce. Bo tylko ty umiałeś naprawić moje serce. Voxxy, kochanie, tylko mi nie mów, że tak musiało być. Teraz ja samotna do pustych ścian płaczę z miłości do ciebie, ponieważ me serce dzięki tobie jest doszczętnie złamane, tak mocno połamane, że żadna siła czy inna miłość nie skroi go nawet, ponieważ ja już nikogo innego nie chcę. Voxxy, kochanie, tylko ty byłeś, jesteś moim światem, życiem, całym moim sercem. Piszę ci kolejną miłosną piosenkę, ponieważ nie stać mnie na książkę czy list. Gdybym tylko umiała, lecz nie umiem takich ładnych słów pisać, wiem. Więc proszę, wybacz mi. Kolejny raz poniżam się, upadam przed tobą na kolanach i o twą miłość wciąż błagam. Płaczę, łzy moje lecą na podłogę. Kocham cię. Tylko za mą miłość do ciebie przepraszam za to. Voxxy, że ponad wszystko się w tobie zakochałam, znów siedzę samotna w pokoju, płaczę sama do pustych ścian. Nikt mnie nie słyszy, nikogo nie ma w domu. Smak samotności aż do ból znam. Złamane serce me oddał mi cały świat, ponieważ każdy, którego kochałam lub pokocham, musiał me serce złamać, a ja z miłości znów cierpiałam. Albo mnie kochał mnie, albo miał już kogoś innego, a ja mogłam być tylko jego koleżanką, przyjaciółką, kochanką, nic więcej. Nic więcej. I co z tego? Kogo by uczucie obchodziło me, skoro w oczach wszystkich ja to tylko nic nie warty miłości prawdziwej, zwykły, bezwartościowy śmieć, którego nikt nie kocha, nie potrzebuje, nie chce. Smutno, przykro mi tak bardzo mocno, że każdy na tym świecie poznał w swym życiu choć jeden raz to piękne uczucie zwane miłość, szczęście, a mnie nikt nie kocha, dalej nie chce. Gdy wysyła me niebieskie zakochane w tobie serce, znów oddasz mi je złamane. Wolałbyś, by było różowe, nie niebieskie. Czy dalej tęsknisz za tym śmieciem? On cię bił, a ja cię, Voxxy, kocham szczerze. Nigdy ręki bym na ciebie nie podniósł, cię nie uderzył, lecz z przyjemnością i szczęściem na twarzy mej oddałabym ci całą moją miłość. Całe moje serce ofiarowała w twe dłonie. Trzymała cię za rękę, kochanie. Każdy dzień i każdą noc z tobą, Voxxy, to dar, to cud, bo jesteś moim powietrzem.
Pamiętam twój zapach, głos, dźwięk, dotyk dłoni, spojrzenie twych pięknych oczu i smak twych ust, którego pragnę coraz to więcej poczuć. Moje zmysły oszalały, straciłam je dla ciebie. Ach, kochanie Voxxy, więc tak, posłuchaj mnie dalej. Kochanie, piszę ci następną miłosną piosenkę, kiedy skończę ją pisać. Tego nie wiem. Oprócz słów muszę włożyć w nią całe moje serce. Całe moje serce. Czy kiedyś zapomnę o tobie? Nie. Nigdy na to nie licz. Zostawię sobie choć wspomnienia po tobie, Voxxy, ponad wszystko. Zakochałam się w tobie. W sercu mym coraz więcej zadajesz złamań i blizn. Tylko to jedno wiem. Chciałabym, lecz nie umiem bez ciebie żyć. Chciałabym, lecz nie umiem bez ciebie żyć. Jestem kochliwa, wiem to. Ale mówię szczerą prawdę, Voxxy. Jesteś moim jedynym skarbie. Będę cię kochała już na zawsze. Nikt nie pokocha cię tak jak ja. Nikt nie zna mnie tak jak ty, więc pozwól, że ostatni raz ci zaśpiewam. Jesteś moją łzą szczęścia. Ta jedna noc połączyła nas na zawsze, pamiętasz? Ile łez miłość do ciebie wypłakałam, tego nie wiem. Jesteś moją łzą szczęścia, bo tylko ty umiałeś naprawić moje serce, bo tylko ty umiałeś naprawić moje serce, bo tylko ty umiałeś naprawić moje serce, bo tylko ty umiałeś naprawić moje serce. Jesteś moją łzą szczęścia, ta jedna noc połączyła nas na zawsze, pamiętasz? Ile łez miłości do ciebie wypłakałam, tego nie wiem. Jesteś moją łzą szczęścia, bo tylko ty umiałeś naprawić moje serce, bo tylko ty umiałeś naprawić moje serce, bo tylko ty umiałeś naprawić moje serce, bo tylko ty umiałeś naprawić moje serce. I E S T E S M O I O Ł Z O Ż Cz A I S C A B O T E R G O T E U M I A Ł S N A P R A W I M O I E S E R C A.